Bo to się stało tak, że my ci doradziliśmy gravela, bo myśleliśmy, że chcesz wygrać ten wyścig. <laughs> Więc dlatego doradziliśmy ci szybki rower.
No. <laughs> Okej.
Znaczy, z naszej perspektywy to zawsze wygląda tak, że da się jechać wszystkim i wszędzie. Tylko chodzi o to, że produkty są tak ukierunkowane, że ciężko jest, kupując coś do wszystkiego, okazuje się, że jest trochę do niczego.
Tak.
A w momencie, kiedy my chcemy się ścigać, dobieramy sobie rowery sportowe, dobieramy sobie rowery szybkie. Jeśli my chcemy mieć coś do rekreacji, dobieramy inny typ roweru. Gravel jest wariacją roweru szosowego, który służy do jazdy na pewno szybkiej, ale też pozwala na jazdę nie tylko po asfaltach,
Mhm. No tak.
ale w delikatnym terenie. Stąd nasz pomysł i kwestia doradztwa akurat w tym kierunku, żeby na ten wyścig wybrać sobie gravela.
No i właśnie wybór padł na Speedster Gravel 10. Na pewno mnie przekonało to, że jest lekki, bardzo lekki, czego będę potrzebował, bo ja go jednak dociążę sakwami. Zresztą też wjechały sakwy Restrapa pod siodło, pod ramę i tankbaga, więc no, on będzie naładowany kilogramami, będzie okamerowany GoPro, dlatego zależało mi, żeby to był lekki sprzęt. No a drugie, co najważniejsze, z czym miałem pierwszy raz styczność, to inna pozycja w ogóle siedzenia na rowerze. Ja byłem od zawsze przyzwyczajony do MTB bądź do jakichś takich trekkingów miejskich, a tutaj zupełnie wszystko się zmieniło. Świat rowerowy po prostu na nowo w ciągu dwóch ostatnich tygodni, wow.
No tak, kwestia baranka, kwestia pozycji, w której chociaż gravele są rowerami serii Endurance, więc one są rowerami w tym świecie szosowym wygodnymi. Natomiast no, pozycja mocno różni się od tej zastanej na rowerach MTB. Myślę, że to kwestia przyzwyczajenia się i na pewno okazuje się ona dużym plusem i daje na pewno większe możliwości.
Tak.
No tak, no przede wszystkim mnie zaskoczyło po tych pierwszych kilku kilometrach. Zaczynałem oczywiście od asfaltów i bałem się wjazdu w jakiś taki cięższy teren, ale kiedy już wjechałem, mówię, zaskakująco dobrze się prowadzi. Zaskakująco dobrze wybiera wszystkie te szutry, jakieś tam kamienie, krawężniki. Naprawdę, naprawdę fajnie i uważam, teraz 500 kilometrów niecałe przejechane i jesteśmy właśnie na tym pierwszym serwisie, gdzie przygotowujemy go już do startu. Zostało chyba 11 czy 12 dni, więc no myślę, że to był chyba jeden z najlepszy wybór sprzętowy, jeżeli jakikolwiek mogliśmy zrobić.
Też specyfika akurat tego wyścigu pokazuje nam to, że to nie są tereny jakieś bardzo górskie, bardzo wymagające, tylko to są właśnie szutry, jakieś leśne dukty, ścieżki, asfalty, asfalty słabej jakości, dziurawe asfalty.
Tak, tak. Asfalty też. Płyty.
<laughs> Tak.
Wszystkie rodzaje płyt.
Tak. My wbrew pozorom wcale nie potrzebujemy ogromnej opony z wielkim bieżnikiem, bo ona też, jej drugą stroną medalu jest to, że daje dużo opór toczenia, więc tutaj akurat przy gravelu i akurat przy tej naszej wersji, która posiada delikatnie bieżnikowaną oponę i wcale nie jest aż tak szeroka, jak to potrafi bywać w gravelowych konstrukcjach, ona na pewno warunkuje to, że ten rower będzie wciąż szybki, cały czas szybki na każdego rodzaju powierzchni.
No już ustaliliśmy, że nie walczę o pudło. <laughs> Zresztą nie jadę jako klasyfikowany uczestnik, tylko jako takie zaplecze techniczne.
Ale jeśli okaże się, że dziewczyny będą jechać szybko, tak.
Tak, właśnie. I teraz dochodzimy do sedna sprawy, ponieważ walczymy o dokument, gdzie zarysem scenariusza jest to, że jadą dwie dziewczyny w tandemie. Dążę do tego, że mierzę się z dwoma parami łydek i ud. Więc dlatego potrzebowałem mniejszego, zwinniejszego, mówię tu o tej pozycji siedzenia, plus właśnie lekkość i to, że jestem w stanie je wyprzedzić na tych kawałkach szutrowych, asfaltowych, wyciągnąć kamerę, nagrać, poczekać aż dojadą, przejadą i znowu je dogonić. No jest to...
No to na pewno w tym momencie to będzie dużym plusem. Chociaż tak sobie teraz frywolnie myślę, że kobieca psychika, <laughs> a nasz niski próg bólu może warunkować to, że przy tych już końcowych kilometrach to one będą ciągnąć to.
Tak, tego się boję, tego się boję.
<laughs>
No, elektryk w fullu byłby fajny. No Spark chyba, nie? Jest teraz ten z tych nowych.
Ale byś był pozbawiony zawodnictwa,
Frajdy, nie? <laughs> Bólu.
takiego prawdziwego udziału. Chociaż to też nie jest prawdą, że na rowerach elektrycznych ludzie się nie mogą zmęczyć, bo jak najbardziej mogą. Natomiast byłoby to jednak ewidentnie trochę nierówne, tak?
No właśnie.
Nie poczułbyś brzemia tego wyścigu.
Tak. Jestem przekonany, że ten gravel był Trafną decyzją i już nawet, bo na tym też mi zależało, żeby nie kupować roweru tylko na tą Wisłę. Żeby już po prostu jeździć w takim stylu bikepackingowym i prywatnie, i choćby myśleć o jakichś innych startach, więc to był najlepszy wybór.
Myślę, że będziesz z tego zadowolony i mam nadzieję, że sprosta.
No to co, widzimy się po Wiśle 1200, od razu podejrzewam na następny serwis i
Życzymy powodzenia.
nie dziękuję. <laughs>